Cieszę na świat w Diltowicach mały ja moja Z moją dziewczyną i widzę w jej oczach odbicie płomieni To się bardziej niż diament zmieni To się bardziej niż diament ceni A ten wieczór w blasku księżyca Spędziliśmy przecież na ziemi Czyli na dircie I chyba nubek muszę przyznać Tobie racja Co dadzą ci diamenty Gdy nie masz komu ich dać Zaczynam rozumieć Zaczynam doceniać bardziej Bez Wiesz co, Nubek, ja chyba jednak polubiłem tego Dirta. Co? Czekaj, czyli może zrobimy twój domek, co jest dirpta? E, nie, nie, ja nie polubiłem go aż tak bardzo. A to może zamienimy coś innego? E, co takiego? O, może tego pieska! Nie, to mój piesek Pimpek, nie! 走到重庆八街。